Słowo program jest słowem kluczowym, musi mieć obowiązkowo spacja oraz jakaś nazwa. Ja przyjąłem nazwę system dziesiętny na piątkowy. Chodziło mi głównie o to, żebym wiedział, że tu zamieniam liczbę, która znajduje się w systemie dziesiętnym i chcę ją zapisać w systemie piątkowym. Zdefiniuję sobie zmienne, to jest blok definicji. Słowo var oznacza, że definiuję zmienne. Zmienna P to jest podstawa, L wczytana liczba, W liczba wynikowa, zapisana w systemie piątkowym oraz long int typ tych zmiennych. Teraz prześledzę program. Wczytuję L. L 7, P 1, W 0. I zadaję sobie pytanie, czy 7 jest większe od 0? Tak, oznacza to, że jeszcze są jakieś cyfry. W związku z tym rozpoczynam działanie. Biorę aktualne W, 0. Dodaję 1, 1, P razy L 7, reszta z dzielenia przez 5. W wyniku mam 2, a zatem W otrzyma 2. L 7 div, czyli dzielenie przez 5, da mi w wyniku 1. P 1 razy 10 da mi w wyniku 10. Wracam. Pytam się, czy 1 jest większe od 0? Tak, w związku z tym istnieje co najmniej jedna cyfra. Biorę początek W 2, dodaję P 10 razy 1 mod 5. Reszta idzie 1 przez 5 jest 1, razy 1 to jest 10, dodać 2, w wyniku mam 12. P 10 razy 10 mam 100. Przekreślam, żeby odróżnić od O. Wracam. Jeszcze mam L, czyli 1 dzielone przez 5.
1 dzielone przez 5 daje mi 0. Wracam, pytam, czy 0 jest większe od 0? Nie. Koniec działania, wypisuję 12. To, cośmy oczekiwali, a zatem 12, tak jak przypominam, 1 razy 5 dodać 2 razy 1 daje nam 7, to co mamy na wyjściu, wynik jest poprawny. Dziękuję za uwagę.